Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskie.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Ponieważ to wy jesteś, jak sobie życzysz.
No dalej! Nie będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła! Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą, cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Wy cesarskie gnidy!
Sprawiedliwość!
Śmierć gromowładnym!
Nieustraszony aż do śmierci.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
Cóż to ma być na odchmę?
Wartownicy, co widzicie? Smok!
Hej, ty! Wstawaj! Dalej, bogowie nie dadzą nam kolejnej szansy. Tędy! Jarlu, cóż to? Czyżby legendy okazały się prawdą? Legendy nie palą wiosy. Musimy się ruszyć natychmiast! Przez wieżę! Dalej!
Musimy oczyścić...
Wracaj!
Zobacz, czy tędy da się wyjść. To długi skok, ale powinno ci się udać. Trzymaj się! Może znajdziemy inną drogę.
Ami, chodź do mnie, szybko! Dzielny chłopiec, świetnie ci idzie. Toron!
Jest, synu? Nie zawiedź mnie.
Po bogowie! Wszyscy cofać! Wciąż żyjesz? Jeśli nie chcesz zginąć, trzymaj się blisko mnie! Gunnar, zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece, Hadwarze.
Trzymaj się muru! Tullius! Szybko! Za mną!
Powiedz mi,
Zostaliśmy tylko my! Trzymaj się blisko!
Jak na otchłań możemy to coś?
Ralofie! Ty przeklęty zdrajco! Zejdź mi z drogi!
Uciekamy, Hadwarze! Tym razem nas nie zatrzymasz!
Dobrze! Mam nadzieję, że ten smok zabierze was wszystkich do Sovngardu!
Hej, ty! Szybko do grodu!
Za mną, więźniu! Idziemy! Chyba tylko nam się udało. Czy to naprawdę był smok? Z tych, które zwiastują kres czasów? Powinniśmy iść dalej. Chodź tutaj, może uda mi się zdjąć te więzy. Te więzy same się nie przetną. Uwolnię cię. Te więzy same się nie przetną. No i proszę. Rozejrzyj się, powinno być sporo sprzętu do wyboru. Ja sprawdzę, czy znajdzie się coś na te oparzenia. Może w jednej z tych skrzyń będzie pasujący na ciebie pancerz.
Lepiej się doposaż. Może w jednej z tych skrzyń będzie pasujący na ciebie pancerz. Lepiej załóż tę zbroję i machnij parę razy tym mieczem. Nie zatrzymujmy się. To coś jeszcze tam jest. Słyszysz to? Gromowładni. Może da się z nim dogadać.
Co to było?
Poczekajcie, chcemy tylko...
Śmierć cesarstwu!
Jeśli chcesz... No dalej! Zobaczmy, czy uda mi się otworzyć te drzwi. Cholera, ten smok łatwo się nie poddaje.
Co robisz? Musimy uciekać z Helgen! Już!
Ci cesarscy mają tu mikstury. Przydadzą się!
Cesarskie psy!
To by było na tyle. To stary magazyn. Może znajdziesz tam jakieś mikstury. Na pewno się przydadzą. Już? Tędy. Pokój tortur. Bogowie, wolałbym, żebyśmy ich nie potrzebowali. Słyszysz to? No da.
Twoi towarzysze zjawili się w samą porę. Tym chłopcom najwyraźniej nie spodobał się sposób, w jaki zabawiałem ich kamratów.
Nie wiesz, co się dzieje? Smok atakuje Helgen.
Smok? Proszę, nie zmyślaj. Choć z drugiej strony rzeczywiście słyszałem jakieś dziwne dźwięki dochodzące stamtąd.
Chwileczkę. Zdaje się, że w tej klatce coś jest.
Nie zaprzątaj sobie tym głowy. Klucz zgubiłem lata temu. Biedak darł się tygodniami.
Może uda ci się otworzyć ją wytrychami. Przyda nam się wszystko, co znajdziemy.
Jasne, zabierz wszystko. Proszę.
Łap, co się da i ruszajmy.
W tym kierunku nie ma wyjścia, wiesz.
Na otchłań, dokąd mamy iść? Gdzie jest wyjście?
Daj mi chwilę, muszę pomyśleć.
Śmierć cesarstwu!
To już koniec!
Jesteśmy po tej samej stronie!
Dobra, spróbujmy znaleźć jakąś drogę wyjścia. Zobaczmy, dokąd to prowadzi.
Hej!
Nie było na tyle.